Witam po sensacyjnym zwycięstwie Mateusza Rębeckiego na UFC 308. Był skazywany na porażkę, głównie dlatego, że przegrał z Carlosem Diego Ferreirą, który mimo iż ma 39 lat, to tak naprawdę wciąż jest top 25, może nawet top 20 na świecie. Więc porażka z kimś takim nie hańbi. Tak, Gamrot z nim wygrał nieco wcześniej nawet, ale to zupełnie inna sytuacja, zupełnie inny stylistycznie matchup i tak dalej. I Rębecki tak naprawdę może zajść dużo wyżej niż Gamrot. I zaraz wyjaśnię dlaczego. Zacznijmy jednak od tego, że Rębecki, podobnie jak wszyscy ludzie, którzy komentowali jego poprzednią walkę, doszedł do złych wniosków. On nie ma problemów z kondycją. Ta walka to pokazała. Jeżeli masz problemy z kondycją, nie jesteś w stanie wygrać trzeciej rundy w momencie, w którym walczysz w takim tempie. Nie z kimś takim jak Orolbai. A on trzecią wygrał na dwóch kartach sędziowskich. Jakiś jeden imbecyl dał Orolbajowi tę rundę, nie mam pojęcia jak, skoro Orolbaj został posłany na dechy i nawet nie licząc tego ciosu, który go posłał na dechy, przyjął ich więcej. Więc jak dostał rundę? Nie wiem. No ale karty sędziowskie na tej gali były absurdalne niektóre, więc mniejsza o to. W każdym razie, problemem Rębeckiego jest fakt, że on próbuje zabić przeciwnika każdym ciosem. Zróbcie sobie mały eksperyment. Uderzcie 50 razy w worek treningowy z całej siły i uderzcie z 10 razy w powietrze z całej siły. Wyobraźcie sobie, że macie tam przeciwnika i chcecie mu urwać głowę. I uderzajcie nie ciosem prostym, tylko takim overhandem. Czymś, w co musicie włożyć całą masę ciała. Ja wam gwarantuję, że uderzając te 10 razy w powietrze, zmęczycie się dużo bardziej. I <clears throat> problemem Rębeckiego jest to, że on atakuje z dystansu, z którego jest niewielka szansa trafienia. Jeżeli masz 1,70 m wzrostu i 166 <laughs> zasięgów w wadze lekkiej, to jest bardzo prawdopodobne, że jeżeli przeciwnik ma się gdzie cofnąć, to go nie trafisz. Jeżeli masz gościa, który chociaż troszeczkę potrafi stójkę, on się cofnie. No tak dla porównania, ja mógłbym walczyć w wadze koguciej. Mam 178 wzrostu, więc 8 więcej niż Rębecki, a zasięg ramion mam 190. 24 więcej niż Rębecki. Dwie wagi niżej. Więc jeżeli będzie miał kogoś takiego, kto ma dobry zasięg i wzrost na jego wagę, czyli tacy ludzie jak Joel Alvarez czy Jalin Turner, albo nawet Dan Hooker, on ich nie będzie trafiał w ten sposób. Po prostu się nie da.
Więc on musi walczyć mądrzej. To jest jego problem, nie kondycja. W momencie, w którym on będzie walczył inteligentnie, będzie cofał swoich przeciwników pod siatkę za pomocą podwójnych prostych, za pomocą low kicków, wówczas <clears throat> będzie w stanie ich trafiać, będzie w stanie ich trafiać celnie, często, nie będzie się tak męczył <clears throat> i będzie lepiej punktował, będzie lepiej trafiał, będzie więcej nokautów. Wiadomo, na regionalnej scenie możesz po prostu iść na gościa i go tłuc, <clears throat> więc nie ma co się dziwić, że on tego nie zmieniał. Można się zdziwić, że nie zmienił tego po walce z Ferreirą, ponieważ walka z Ferreirą pokazała, że to jest problem, tylko że on uznał, że jego problemem jest kondycja, a tak nie jest. Jeżeli on będzie walczył mądrze, to on nie będzie musiał mieć tak dobrej kondycji. On spokojnie zawalczy 5 rund, ponieważ nie będzie walczył w takim tempie. Więc wszyscy ludzie, którzy mówią, a te 3 rundy pokazały, że on nie ma kondycji na 5 rund, nie ma opcji. Jeżeli będzie walczył w ten sposób, to nie ma. Ale jeżeli będzie walczył mądrze, to nie będzie miał żadnych problemów z zawalczeniem 5 rund. Bo to wszystko jest kwestią tempa. Patrzcie na Chimajewa. Chimajew idzie 100% w pierwszej rundzie i w drugiej już nie ma siły. Tak z Usmanem tak naprawdę przegrał 2 rundy, ale jedną dostał w prezencie od sędziów. Więc skoro Rębecki idzie w takim samym tempie, a i tak wytrzymuje 3 mocne rundy, to ma bardzo dobrą kondycję. Zwłaszcza że o Chimajewie mówią, tak krążą legendy tutaj klubowe, że on jest nie do zajechania na treningu. Bo na treningu trenuje normalnie, a podczas walki idzie jak idiota. I z Rębeckim jest to samo. Jeżeli Rębecki będzie walczył mądrze, on spokojnie może być w top 5. Zwłaszcza biorąc pod uwagę stan tej kategorii wagowej, ponieważ aktualnie w tej kategorii wagowej jest mnóstwo ludzi w rankingu, z którymi on jest w stanie spokojnie wygrać. On jest w stanie wygrać z gościem, który jest pierwszy w rankingu, z Armanem Tsarukianem. Głównie dlatego, że ma podobną budowę ciała, więc Arman, jeżeli chodzi o zapasy, nie będzie miał aż tak łatwo jak z innymi, ponieważ takiego kloca jak Rębecki jest ciężko obalić. I przy okazji Rębecki go może spokojnie znokautować, bo <clears throat> Arman został zraniony przez Hakima Silvę. No to jeżeli Silva jest w stanie zranić, to Rębecki jest w stanie zabić. Jasne, są problematyczne matchupy też w rankingu, typu Jalin Turner, Dan Hooker, Oliveira. Oprócz nich jest jeszcze Joel Alvarez, jego jeszcze w rankingu nie ma, ale wygra jeszcze jedną walkę i w nim będzie. Więc to też jest problematyczny zawodnik, ale też jest to zawodnik, z którym da się wygrać, jeżeli będzie walczył jak należy. A jest dużo zawodników, z którymi Rębecki spokojnie może wygrać. Tacy jak Benoit Saint-Denis, jego spokojnie może znokautować, <clears throat> bo BSD ma zerową obronę, zwłaszcza w stójce, a w parterze <laughs> Rębeckiemu ciężko cokolwiek będzie zrobić. Paddy Pimblett, jego niemal na pewno Rębecki znokautuje, no bo Pimblett ma cały czas brodę w powietrzu, no to łatwo go ustrzelić. A Rębecki bije bardzo mocno i w parterze też nie ma się tak wiele czego obawiać, no bo sam jest dobrym parterowcem i jest po prostu klocem, którego ciężko jest złapać w cokolwiek. Inni zawodnicy, Beneil Dariush, to była egzekucja, Beneil już nie jest tym samym zawodnikiem co kiedyś. <clears throat> Tacy ludzie jak Fiziev, no Fiziev byłby problematyczny z tego względu, że jest bardzo szybki, więc tutaj Rębecki musiałby w parter iść, bo w stójce byłoby ciężko. No to jest dosyć trudny matchup. Z Islamem nawet nieźle współgra, tak? Ciężko Islamowi byłoby coś zrobić w parterze, jednak w stójce podejrzewam, żeby go wypunktował. Ale teoretycznie szanse na knockout są, no niestety niewielkie, ponieważ Machaczew od czasu porażki przez knockout jest bardzo odpowiedzialny defensywnie. Tacy ludzie jak Poirier czy Gaethje to już praktycznie emerytura. Chandler w sumie też. Więc raczej kto tam jeszcze został? Renato Moicano. Bardzo dobry parterowiec. Dobra stójka, ale można go trafić, tak? Jeżeli Rębecki będzie walczył mądrze, to na pewno byłby w stanie do niego podejść. Więc no Rębecki ma tak naprawdę całkiem niezłe widoki na <clears throat> rankingi. Tylko po prostu musi walczyć mądrze i cierpliwie. I to nie kondycja jest jego największym problemem. Także tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.